dwudziestego siódmego lipiec dwa tysiące czternastego roku. Jesteśmy w tej chwili w Cieplicach, uzdrowiskowej dzielnicy Jeleniej Góry, na terenie suchego zbiornika przeciwpowodziowego Cieplice. Tutaj zapora na rzece Wrzosówka. Tam dalej wały przeciwpowodziowe. Tutaj znajdują się tereny zalewowe. Miejsce bardzo chętnie odwiedzane przez okolicznych mieszkańców i kuracjuszy ze względu na piękne walory widokowe. Widać stąd pięknie góry Karkonosze oraz najbliższą okolicę. Dostać się tutaj można spacerkiem przez Park Zdrojowy i Park Norweski z kierunku Cieplic. Można się też tutaj dostać polnymi drogami z kierunku Podgórzyna, osiedla Dwudziestolecia i osiedla Orle. Pozdrawiam i do zobaczenia w Cieplicach.